Cześć, nazywam się Dorota Matczak, a to jest mój syn Jeremi.
Cześć.
Pokażemy Wam dzisiaj, jak Jeremi pakuje się do szkoły i jak Wy powinniście się pakować do szkoły. Żeby równomiernie rozłożyć ciężar ciała, powinniśmy najpierw zapakować najcięższe rzeczy, największe książki, najcięższe. Jeremi, pokażesz?
Tak.
Jeremi ma akurat tutaj kilka przegródek, więc najlepiej zacząć od tej najbliżej pleców.
Tak.
Zacznijmy, Jeremi, od tych najcięższych książek. Dobra? Już się możesz.
Może to.
Dobra. Super. Widzę, że masz tu bardzo dużo tych książek. Ciekawa jestem, ile będzie ważył teraz ten plecak. Ćwiczenia też są ważne. I kolejne ćwiczenia. Dobrze. I zeszyty. Czyli teraz troszkę mniejsze rzeczy. To może schowaj do piórnika, Jeremi.
Nie zmieści się. Pełno jest już kredek.
No dobrze. Piórnik wtedy na samym końcu pakujemy. I możesz wrzucić tą temperówkę. I zamykamy pierwszą przegródkę. Do tych kolejnych możemy włożyć śniadaniówkę. Super. Jeżeli macie jeszcze jakieś ubrania na WF, to możecie również spakować je troszkę dalej, bo one są lżejsze.
Albo do mniejszej przegródki.
Albo do tej, tak, najmniejszej przegródki. Super. I wodę.
Wy oczywiście macie taki sam taki podobny plecak.
Jeremi, została nam woda. Gdzie ją włożysz? Wodę?
Tutaj.
Super, tam gdzie jest jej miejsce. Też ona jest dosyć blisko tutaj pleców Jeremiego.